Dzień dobry. Tak trudno to powiedzieć. Czasem masz takich kolegów w pracy, co cię dobrze znają, ale fiuty się przywitać nie chcą. A inne ch**ki nawet będą ci pod górkę robić. Prawdziwa historia widzów. Operator żurawia wieżowego siedzi tam w kabinie sam. Budowlańcy zbijają piątki, a dźwigowy patrzy. Zaczęło mnie wkur... że się nawet przywitać prostaki nie chcieli. Wchodzę na górę i pierwsze co słyszę to: Dobra Dario, daj do nas na rozbiórkę. Pierwsze słowa usłyszane w robocie z rana. Nikt nie chciał się przywitać z operatorem. Ja was kur... nauczę kultury. Postanowiłem, że kto mi przynajmniej tego dzień dobry nie powie, ten będzie miał ze mną przejebane. A człowiek, który wkur... dźwigowego i jest w zasięgu tej przeogromnej maszyny, uwierzcie, naprawdę może mieć wyjątkowo nieudany dzień. Szybko opracowałem plan. Prostaka, co się przywitać nie potrafił, będę tłukł łańcuchami tak długo, aż się nauczy. Jep. Co ty? Dario, co ty odpier... Jep. Pa. A dzień dobry powiedzieć to co? Pa, jakie dzień dobry? Wołasz po rozbiórkę, ale żeby przywitać się dźwigowym to nie łaska, co? Każdy jeden, co wołał po dźwig, a się nie przywitał, obrywał łańcuchami. Kilka dni kuracji chłopaki nauczyli się kultury. Tym sposobem wszystkie budowy zaczynały się kulturalnym dzień dobry, cześć, siema. A nawet bardziej. Chłopaki sami zaczynali szerzyć dobre wychowanie po budowie. Daj mi radio, dźwigu na chwilę potrzebuję. Masz, tylko powiedz mu wpierw dzień dobry, bo inaczej nic z nim nie załatwisz. Budowlańcy to zwykli ludzie, a człowiek uczy się całe życie i potrafi nauczyć się wszystkiego. Z białymi kaskami jest gorzej, bo to kretyni, co własnej głupoty nie widzą. Ale w końcu też ludzie, co nie? Może głupsi, może trochę untermensch, może nieoswojeni, ale testy D N A ich szczątków jednak dowiodłyby, że te osły to też ludzie. Trzeba zatem postarać się nauczyć ich odrobiny dobrych manier. Wiecie, bo jak to kiedyś powiedział wielki polski wieszcz: a niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, ale też zwierzęta. Pomarańczowy król.
No i ta sentencja idealnie pasuje do białych kasków. Osły, ale z ludzkim D N A. Swego czasu trafiłem na zastępstwo na dwa tygodnie. Mało czasu, żeby czegokolwiek nauczyć białego inżyniera. Tym bardziej, że przez pierwszy tydzień nie wiedziałem jeszcze, jaki z niego zakompleksiony i niedoceniony ananasek. Dopiero po tygodniu, kiedy zszedłem na przerwie podpisać raport z godzinami, Kieras pokazał, jaki jest z niego ważny pan kierownik. Nie miał nic do roboty i ch** całą przerwę analizował ten raport. Jego potężna charyzma i pewność siebie sprawiła, że czepiał się nawet o pięć minut. Taki był z niego ważniak. Dodam też, że przechodziłem na budowę na czas. Ale przecież lider pan kierownik musi pokazać, kto tu rządzi, prawda? Ciekawe, czy te poje w swoich małżeństwach mają to samo. Cóż się u nich w domu dzieje, że trzeba w tak żałosny sposób popisywać się swoją wszechmożnością na placu budowy? Tak wy białe półmózgi, to w chuj widać.
Mmm, tu mi coś nie pasuje. Tu też pięć minut nie tak. Mmm. Mmm.
Kierownik, co tam tak szukasz w tym raporcie, jakbyś jakieś tajemne księgi miał przed sobą?
Nie podpiszę ci pełnej godziny, bo mi przepisy nie pozwalają.
Patrzę na typa z niedowierzaniem i pytam. Jakie przepisy?
Moje przepisy.
Ależ z niego ważniak. No ludzie. W dzieciństwie jak podchodził do trzepaka, to mu koledzy dywan rozkładali. Chuj. Zabrałem raport i w duchu pomyślałem, że jeszcze zdążę nauczyć go rozumu. Długo nie musiałem czekać. Dwa dni później zadzwonił ten właśnie biały ważniak. Na prędce opisał sytuację. Kierowca kontenera na gruz przybrał w chuja. Miał zostawić nowy, pusty kontener na placu budowy, a zostawił lekko poza nim. W dodatku trzy metry poza zasięgiem pracy żurawia.
Naciągniemy liny i wyciągniemy kontener na budowę.
Nie mogę.
Co nie mogę?
Nie mogę podnosić ładunku zza obszaru budowy, bo mi przepisy nie pozwalają. Potem patrzyłem, jak Kieras ważniak razem z chłopakami przepychają kontener, aby był w całości na placu budowy.
Masz cały kontener na budowie. Podjedź tu do nas, naciągniemy liny.
Odmawiam.
Z czym masz znowu problem?
Kontener jest poza zasięgiem wysięgnika. Nie mogę podnosić takich ładunków, bo mi przepisy nie pozwalają.
I chwilę później ważny ch z kolegami znowu przepychali kontener, żeby był w zasięgu pracy maszyny. Czy kieras ważniak się czegoś nauczył? Nie wiem, bo byłem tam tylko na zastępstwie i wkrótce pojechałem gdzie indziej. Ale zważywszy, że nosił na głowie białego kondoma z plastiku, to pewnie poza bólem dupy dotarło do niego niewiele. Zadam inne pytanie. Czy jeśli teraz ogląda to jakiś kierownik, to czy on się czegokolwiek nauczy? A gdzie tam? Ci kretyni nawet betonu zamówić nie umieją. Na budynek, co ma być zbudowany z tego betonu. Chciałbym się za to zwrócić do osób, które studiują i które być może w przyszłości same założą biały kask na budowie. Jeśli to oglądasz, miej litość nad samym sobą. Nie bądź takim kur... błaznem. Obecne kierasy są stracone. Ich białe kaski nigdy nie przepuszczą tam do środka myśli, że to, co robią, jest po prostu żałosne. Jeśli jest tu jakiś przyszły kierownik budowy, błagam, nie zrób z siebie takiego pierdolnego pośmiewiska. Potężni ryżodawcy czekają na dzony operator kropka p l. Zapraszam do lektury i czekam na wasze kolejne recenzje. Pozwólcie, że jeszcze przeczytam wam najlepszą recenzję tego roku. Niby rok dwa tysiące dwudziesty piąty jeszcze trwa, ale i tak lepszej recenzji na pewno nie dostanę. Od początku miesiąca obejrzałem wszystkie filmy na kanale, a narzeczona kupiła mi audiobooka na Dzień Chłopaka. Już przesłuchany. Johnny, jak ja ci dziękuję za twoją twórczość i tę historię. Tyle godzin mi umilałeś i pomogłeś przemyśleć kilka spraw. Trzymaj się tam i powodzenia, bo zajebisty z ciebie gość. Założę się, że połowa widzów w tej chwili zazdrości ci zajebistej narzeczonej. Gratuluję. Nigdy nie przerywaj opowieści. Nigdy nie przerywa się temu, kto opowiada. Gdybyśmy byli przy ognisku tysiące lat temu, jeszcze przed Etruskami, mógłbym cię przebić włócznią. W kwestii nauki, kultury i etyki zawsze wkur... mnie pompiarze. Ci od pompy do lania betonu. Kutas zawsze ustawiał się tak, że przy tłoczeniu betonu rozłożone ramię musiało uderzać w wieżę mojego dźwigu. Mógłbyś rozkładać tego twojego gruza kawałek dalej od dźwigu, żeby nie napierdać ramieniem w mój dźwig?
Uprzejme prośby na radiu były zbywane. W takim razie użyjemy innych metod dydaktycznych. Na stropie było kilku budowlańców odwróconych tyłem do mnie i pompiarz. Ten to był notorycznie ustawiony tyłem. Miałem na haku but do szalunków. Nadjechałem kawałeczek nad jego głowę i czekałem. But do szalunków jest specjalnym hakiem wielkości ludzkiej głowy. Ten kawał stali naprawdę swoje waży. Jeden z betoniarzy w końcu zobaczył ten but. Padnij! Pompiarz się szybko schylił, ale jeszcze nie wiedział, o co chodzi. Kiedy zauważył wielki but nad jego łbem, zaczął coś tam się w gniewie wytrząsać. Wziąłem radio i ponowiłem naukę etyki. Jak jeszcze raz pompa uderzy w wieżę, tyle samo razy ja przypierdolę ci butem w twój łeb. I na pewno trafię. Pomogło. Odjechał. Innym przykładem, jak można ludzi kultury nauczyć, uskuteczniłem podczas pracy na budynku trzynastopiętrowym. Zeszło nam tam ponad rok i na tej budowie cieśle szalunkowi to takie zgrywusy były. Choć głównie między sobą. Za to czasem zostawiali tam jakichś papraków Ukraińców, co nie ogarniali niczego. Kojarzycie wojska obrony chemicznej z odcinków Johnny'ego? No to macie jakieś wyobrażenie, w jaki sposób ci ludzie potrafią się popisywać. Podczas codziennych prac wpychali się pod ładunki, blokowali radio albo zachowywali się, powiem, niepoprawnie. No wiecie. Uprzejme prośby znowuż nie pomagały. Zauważyłem, że najlepszą metodą na wpojenie im rozumu do głów będzie terror kiblowy. Od czasu do czasu na budowę przyjeżdża serwis tojek. Ktoś z dołu wtedy woła dźwig, żeby kibelek co na stropie stoi zaczepić. Operator podjeżdża pod W C tron i ktoś go zaczepia. Czasem nawet załodze nie trzeba tego mówić. Ktoś widzi łańcuchy przy tojce i po prostu je zaczepi. I na to właśnie liczyłem. Podjechałem pod kibel, czekając, aż ktoś go podhaczy. Tak się stało i dałem go na ziemię. Jakieś siedem pięter w dół, bo tyle wtedy miał budynek, i na jak najdalszą odległość, żeby jeszcze więcej do deptania mieli. Wylądowałem na ziemi, gdzie po chwili też ktoś bez pytania po prostu mi go odpiął. I z następnymi kiblami tak samo. A kibel gdzie? Dźwigowy go na ziemię położył. Dwa dni się prosili, żebym im ten kibel wciągnął na górę. Nogi ich już bolały od tego zapierdania z każdym szczochem sześć pięter w dół i do góry. Obiecali, że będą grzeczniejsi.
Był tam też taki zgrywus sygnalista i on też miał problemy z uprzejmością. Dokuczaliśmy tak sobie chwilami. Do czasu, aż terror kiblowy został zastosowany na nim. Kiedy zgrywus chodził szczać do klopa, nakupiałem łańcuchami po jego tojtoju.
Jep.
Szybciej, szybciej! Musisz metry robić, to szybciej do domu pójdziemy! Pojebcie!
Jep.
Nie ma obijania się, trzeba z metrami zapierdać. Po jakimś czasie facet dostał takich lęków, że najpierw patrzył, gdzie jest żuraw i dopiero wtedy zakradał się do kibla. Ale i tak go zawsze przyfilowałem i tłukłem łańcuchami po ścianach, żeby miał więcej atrakcji podczas załatwiania swoich potrzeb fizjologicznych.
Jep.
Szybciej, szybciej! Metry same się nie zrobią! A po całą książkę z takimi patologiami zapraszam na dzonyoperator kropka p l. Bez G. Tak, dobra, nagrane. P Z P N, P Z P N, jebać, jebać, P Z P N.